Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić małe ciasto, szybkie ciasto z mikrofali. Przygotowanie tego ciasta trwa około 5 minut. Po czym jest ono banalne. Jest to idealna przekąska na przykład w przerwie na reklamy, czy też tak po prostu, jeżeli nie mamy żadnego ciasta, byśmy chcieli zjeść coś słodkiego. Więc tak, co będzie nam potrzebne? Będzie nam potrzebna odrobina mąki pszennej, trochę cukru, kakao, jedno jajko, trochę mleka, trochę oleju, tutaj akurat faktycznie jest trochę, i proszek do pieczenia. Całą naszą zawartość będziemy się wsypać do kubka, a będziemy odmierzać ilość łyżeczką. Jeżeli posiadamy na przykład taki kubek, czyli wyższy, proponuję użyć tego, ponieważ ciasto nam nie wypłynie do góry po prostu. Jeżeli mamy jednak taki i chcemy, by nam nie wypłynęło na całą mikrofalę, to należy położyć pod niego najlepiej talerz, taki głęboki dosyć. Pokażę Wam to później. Ja osobiście zrobię w tym. Ale dobrze, zaczynajmy. Pierwsze co wsypujemy to 4 łyżeczki mąki tortowej. Następną rzecz, jaką musimy dodać, jest to 6 łyżeczek cukru. Jeżeli lubimy mniej słodkie ciasto, wsypujemy ich 5, 4, według upodobania. Przepis możemy modyfikować dowolnie. Teraz wsypujemy 2 łyżeczki kakao. Jedno jajko. Tutaj nie poradzę sobie niestety jedną ręką, więc muszę na chwilę przeprosić. Teraz znów 4 łyżeczki mleka. Nie znów, tylko łyżeczki po prostu. Ja wleję sobie najpierw do tego kubka, ponieważ wiem mniej więcej ile to 4 łyżeczki. 3 łyżeczki oleju roślinnego. Ostatnią rzeczą jest pół łyżeczki proszku do pieczenia. Po wsypaniu wszystkich składników wszystko systematycznie mieszamy. Ciasto powinno mieć taką konsystencję. Jeżeli jest troszkę gęstsze, to nic się nie stanie. Staram się nie uderzać w szklankę. Możemy sobie spróbować troszkę, tylko uważajmy, bo jest tam jajko. Jest ono wystarczająco słodkie. Jeżeli chcemy, aby nasze ciasto nam nie wypłynęło, wstawiamy je do po prostu miski, dużego naczynia. Co prawda mój kubek jest wysoki, ale nadal się boję, że może to ciasto wyskoczyć. Więc tak, teraz otwieramy naszą mikrofalę. Wstawiamy ciasto.
Ustawiamy na maksymalną moc 1000 watów. Jeżeli macie takie pokrętło u mnie, to po prostu tu ustawiam. I na 5 minut. Dla sprostowania to jest kakao. I włączamy. No dobra, może przesadziłem z tymi 5 minutami. Wyłączmy je po 3, 3-4 minuty to maks. Jak widzimy, troszkę się skupciało. Chciałem wam powiedzieć tak. <laughs> Teraz się pewnie zastanawiacie, co się stało z magicznym kubkiem. No więc tak, odpowiedź jest prosta. Spójrzcie na górę. Widzicie? Chciałem wam tylko powiedzieć, abyście uważali na wysokie kubki i niskie mikrofale. Też jeszcze wstawię je na minutkę. Ja jestem już u siebie w pokoju. Czas na degustację. Trzeba było poczekać trochę, aż ciasto ostygnie. Czy już wyparowało do końca. Jest trochę żelaste, sprężyste. Może się nie dopiekło do końca, ale sprawdźmy. W środku jest jeszcze na pewno gorące. Jak widzicie, paruje nam tutaj dosyć ostro. Spróbujmy sobie tutaj tego kawałka. O. Powiem, że jak na takie szybkie ciasto nie jest złe. Szczerze mi się trochę z tym zeszło, bo ten kubek mi eksplodował. Że tak to ujmę. No można by to zrobić szybciej. No to chyba tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam do reszty poradników. I smacznego. Cześć.